Witam Was. Nie wiem, co gdzieś tam znalazły. No ale przed chwilą widzę kurę biegnącą z innym skrzydłem innej kury. Już o mało mi oczy nie wypadły. Po prostu w totalnym szoku. No i zacząłem lokalizować co, gdzie, jak. Skąd to się, skąd ją tą, te skrzydło znalazła od, od kury pewnie już nieżyjącej. No i znalazłem szczątki kury. No, ogołocony korpus kury. Wszystko było razem połączone, jeszcze skrzydła. Ta jedno skrzydło było urwane, co już kury z nim biegały. No i tu jest miejsce, znalazłem takie, gdzie została pozbawiona piór z jednej strony. No to aż pióra poprzelatywała aż za płot. No i nie wiem za bardzo kiedy i jak i kto. No tu zostało powyrywane pióra, a potem szczątki znalazłem tu w krzakach były, ale to już kury mogły same za, zawlec. I nie wiem, czy to było wczoraj wieczorem, czy dzisiaj z rana, bo to rano znalazłem koło dziewiątej. No znalazłem, widziałem, jak kura biegnie ze skrzydłem w dziobie. No i nie wiem, czy to jastrząb, czy kura przez przypadek została na noc na dworze, na zewnątrz, no i ją sowa przydybała. No ale na... u mnie kaczka jedna śpi ciągle na, na dachu, bo jedna się już w końcu zdecydowała, że będzie spała w kurniku, no to ta jedna śpi, jedna śpi na dachu. No i ta przeżyła i ta jest wszystko ok, no tylko że kaczka jest większa. No i nie mam pojęcia, co, co obrało mi tą kurę, co zabiło tą kurę. Czy łaska, ale łaska raczej by ją zabrała ze sobą i by tak nie wyczyściła, tam kości są gołe. Tylko że znów moje kury też to mogły obszkubać tą kurę, poza, jak ktoś by zabił, ktoś tam podjadł i wyczyścić te kości tak samo. Dlatego nie mam pojęcia, co tu się stało i kto jest winny, kto, który myśliwy to upolował.
No, czyli znów stado się skurczyło, no. Wszystkie biegną, widzę. Wszystkie, wszystkie przyszły popatrzeć. No. Kurczę, to była kura bez obrączki, to znaczy nigdy nie chorowała. Może grzebienia jeszcze nie miała dużego, tak na przykład ta, co tu biegnie, tak dużego grzebienia nie miała. Ani jak ta, no to już ma całkiem monstrualny. Po prostu tak jestem troszeczkę zdziwiony i nie wiem, co się stało. I który myśliwy, czy któryś w nocy, że mi kura po prostu nie zauważyłem jej, że nie wlazła do kurnika? Czy wczoraj wieczorem, czy dziś rano? Nie mam pojęcia. No kości ładnie obrane, nie, nie pogruchotane, nie, że zjedzone kości, kości zostały, czyli jakiś drapieżnik, który kości nie zjada, a obiera. Czyli ja uważam, jakaś łaska, kuna czy coś, to raczej nie. Lis też nie, bo by ją zabrał i lis wybije więcej za każdym. Jakiś ptak, bo obiera, no nie? Tak to podejrzewam, tylko nie wiem, który teraz. Sokół czy sowa, no. Nie mam pojęcia, może wy wiecie, może coś podpowiecie. A sąsiedzi mówili, że tak tutaj to wygląda, że czasami komuś ktoś, jakiś sokół, sokół, jastrząb, coś ubije. Tylko że nie jestem pewien, czy to jastrząb do końca. No nic, pozdrawiam. Jedna kura mniej. No narka.